Pokaż, na co cię stać, ta na na na. Dobry wieczór, dzień dobry, cześć, siemaneczko, z tej strony Prezes. Witam was tutaj w najnowszym odcineczku z 4Life'a. W dzisiejszym odcinku widzicie właśnie tutaj za mną tą normalnie te cudo, tą normalnie bestię. W dzisiejszym odcinku się zajmiemy. Dzisiejszy odcinek to tak samo będzie taki, bym powiedział, że specjalny, ze względu, że sporo tutaj kaski wydamy, a też co zrobimy w odcinku, to sami zobaczycie. Też tutaj chciałem też na wstępie powiedzieć, że z nami też dzisiaj jest gość specjalny. Przywitaj się.
Cześć, drodzy widzowie!
Jest dzisiaj z nami Poseidon. Udało się tutaj kogoś ogarnąć do odcinka, więc w dzisiejszym odcinku jest Poseidon. W następnym odcinku możliwe, że będzie ktoś inny. Napiszcie w komentarzu, kogo byście teraz chcieli zobaczyć w następnym odcinku. Jak Poseidona, to napiszcie, jak na przykład Liska, to tak samo napiszcie. Wszystko to tak samo też tutaj od was zależy. Na start to zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie suba na kanale z dzwoneczkiem, wbijajcie na Instagrama i na Discorda, linki macie tutaj w opisie. My wsiadamy też tutaj do brawury. I dzisiejszy też tutaj tuning to będzie tutaj, z czego co też tak mogliście też zobaczyć po ostatnich tutaj właśnie odcinkach, no to mamy też zrobione upy, mamy też tutaj lampy podświetlane, licznik, co na pewno <laughs> tego to nie będę zmieniał, to nie ma na pewno tutaj szans. Zajmiemy się tutaj właśnie silnikami, tak, i ja też tutaj właśnie postanowiłem, że zmieniłbym sobie kolor właśnie tych rantów, no bo z czego co też właśnie widać, no to nie, to są, Jezu, to są felgi, a nie ranty, co ja gadam. Zmieniłbym tutaj właśnie kolor felg, no bo z czego co możecie zobaczyć, to właśnie są czarne, to zrobiłbym właśnie ten kolor na biały, żeby też tutaj tak było lepiej widać, a też tym bardziej, że ten kolorek mi się tak znudził, a też no jak wiecie, no to musi być takie też te odświeżenie, więc na pewno zajmiemy się silnikiem, kolorem felg, no i myślę, czy by no może też zmienić kolor brawury. Co o tym sądzisz, Posejdonie?
Myślę, że wreszcie doczekała się ta brawurka <laughs> jakiejś zmiany, w sumie była zapomniana.
Chwila, bo ja teraz zobaczyłem, że nie ma jednej rzeczy.
<laughs> Naprawione, zdemontowałem.
Spoilera nie ma. Gdzie jest mój spoiler?
Dobra, gitara, jedziemy dalej. No.
Co? I też postanowiłem, że zrobimy też tak, żeby to też nie było tylko, że ulepszymy silniki, zmienimy też ten kolor brawury, tak samo też tutaj tych felki, to będzie koniec. Robimy tak, że ulepszymy też tutaj silnik i zobaczymy, jak jedzie brawura UPM 1 ze silnikiem też 1.8 i też bez, żeby też mniej więcej wam też nawet tutaj pokazać, co myślę, że nawet będzie w porządku. I weźmiemy teraz zwiększ pojemność silnika z 1.6 na 1.8 i mamy 100 tysięcy. Powiększ silnik. Bank. 100 koła wydane, 1.8, zapraszam ciebie tutaj, Posejdonie, do bestii. Weźmy teraz cyku, cyku.
No ta, i spalanie poszło.
<laughs> No, zapalanie poszło i dobra, zobaczymy teraz. Wcześniej 1.6 z UPM 1, VMAX było 180, zobaczymy teraz, jaki będzie VMAX. Możliwe, że coś się zmieni.
160. <laughs> 160 będzie mniej.
Jak? Nie no, 160 to nie, tylko chwilę. Ja też mam pomysł taki, żebyśmy też tutaj gdzieś wyjechali na taką prostą, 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 żeby też nie było tutaj właśnie żadnych jakichś dziur, czy pachołków, czy nawet jakiejś tutaj teraz niespodziewanej akcji, na przykład to jest z tą kurierką. O, dobra, tutaj będzie prosta i mam też nadzieję, że uda nam się rozpędzić, że nawet tak polecimy chodnikiem. Dobra, cyk i dobra, lecimy 140, zaraz będzie i... Czemu?
Jeb!
Ale czemu?
<laughs>
Nie, ale czemu ta Czemu jest teraz VMAX 140 nagle?
Nie, chwila.
Ta.
Czy ja mam APA 1 włączonego? Nie, mam ty. Co jest tą brawurą teraz? Czemu ma VMAXa 140? Nie, musimy wjechać, widzowie, na autostradę. Wjedziemy na autostradę i wtedy zobaczymy, bo no nie wierzę. 1.6 z APM 1 jechało 180, a 1.8 z APM 1 jedzie 140. No co jest? Dobra, i uwaga, testujemy. Jak myślisz tutaj, Posejdonie, jaki będzie VMAX brawury? O, bonjour, siemka.
145.
I uwaga, 140. Ty, no ale czemu jest 140 VMAX?
<laughs> No to jest świetny moment, żeby zareklamować. Zapraszam tutaj do mnie na serwis.
No ale czemu jest
Modowanie, kręcenie nie tylko liczników oraz podkręcanie mocy.
O!
To wszystko <laughs> na warsztacie u Posejdona.
Nie. No, zapraszamy, tylko czekajcie. Ja nawet zrobię tak, że teraz włączę tego APA 1 i dobra, i zobaczymy teraz. Jak będzie większy VMAX niż 140, to ja wybuchnę. Aż nawet zaraz zobaczymy. 120. Jedziemy, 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 jedziemy.
<laughs>
Ale o co tu chodzi, że 1.8? Nie, chwila, dobra, a teraz włączę tego APA. Cyk, żeby też nawet...
Schowaj do wszego.
Żeby też nawet tutaj pokazać. Jest i uwaga. O, chwila. O, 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 o.
Ale teraz idzie.
Ale idzie.
Ale teraz idzie.
No, zobaczcie, widzowie.
Teraz pójdzie więcej, teraz pójdzie więcej.
Więcej będzie... O! No to 190 mamy.
Mówiłem?
Mamy 190. Naprawdę jest bajka, że teraz my pojedziemy znowu do komponentów i teraz 1.8 ulepszymy sobie na 2.0, więc my też tutaj, tylko uwaga, bo też tutaj fotoradar, a też jak wiadomo, punkty karne są niemiłe na 4Life tak samo jak w Realu, więc nawet jeżeli widzowie macie tutaj prawo jazdy na rower, to tak samo też tutaj musicie uważać, żeby nie zdobyć jakichś punktów, no bo chciałbym tutaj właśnie przypomnieć, że jak macie rower i macie tutaj kategorię na rower, no to możecie też zdobyć tutaj punkty karne.
<laughs> Jak pięknie to wytłumaczyłeś.
O... Bardzo pięknie, że z tego wszystkiego jedzie policja, a jeżeli wy nie widzieliście ostatniego... Wyłącz te sygnały, bo ja teraz mówię. A jeżeli wy, widzowie, nie widzieliście poprzedniego odcinka mojego z pościgu, tak samo jak Kuliska, to zapraszam was, żebyście tutaj Nie, tutaj nie ma komponentów chyba, nie?
Nie ma, musisz tam.
Kurde, muszę tam jechać, ale...
Tak.
Lipa. Ale co do mojego tutaj właśnie ogłoszenia, to zapraszam was, żebyście tutaj zobaczyli i żeby nie było, Lisek mi nie zapłacił. Robię to naprawdę ze swojego dobrego serca.
Jakbyście się pytali, czemu Liska nie ma na odcinku, nagrywamy to wtedy, kiedy ma przedłużonego <laughs> live'a.
No, dokładnie. To tak właśnie też sytuacja wygląda.
Jakby co, to może kiedyś będzie, aczkolwiek po tym, co wy robicie na tych streamach, to raczej wydaje mi się, że chyba do Wigilii go przytrzymacie. Więc pozdrawiamy.
<laughs> I może tutaj policja przestać jeździć na tych bombach, bo mnie zaraz Łeb wybuchnie. Ale dobra, my ulepszamy 1.8 na 2.0, 125 koła, powiększ silnik, bang. Zapraszam ciebie tutaj znowu, Posejdonie, do brawurki i zrobimy teraz tak, że nie, no nie wyrobię zaraz, naprawdę, no właśnie, weźmy, zablokujmy zamek.
Ja nie wiem, co się dzieje z tymi drzwiami. Autentycznie.
Ja chyba tutaj właśnie będę musiał napisać propozycję na forum, żeby naprawili te drzwi, no bo te drzwi coś są tutaj zepsute. Ale dobra, my zrobimy tak, że wjedziemy sobie na autostradę, ale żeby też tak bardzo, bardzo nie przedłużać, to wjedziemy na tą autostradę, że nawet też tutaj zapłacę już za te bramki. No i zobaczymy tutaj właśnie VMAXa brawury. Tylko chwilę, też tutaj włączymy lampy, no bo no wiecie, no widzowie, no też no trzeba tutaj właśnie się pochwalić, że ma się tutaj właśnie lampki. My też tutaj właśnie zapłacimy kartą, syką myku i lecimy i testujemy VMAXa. No czekajcie, bo tutaj jest aktualnie blokada. O, dobra, już leci. Mamy tutaj stówę, 120. No, nie ukrywajmy, ale AP1 to normalnie jest tak potrzebny w tym samochodzie, bo bez tego AP1 to ten samochód to normalnie muli, muli i to strasznie. I dobra, bez APA1, z czego co tutaj widzicie, VMAX to jest 150, a teraz weźmiemy sobie APA1 i sobie zobaczymy, jaki jest właśnie VMAX z samochodu z AP1, że weźmiemy cyk, weźmy teraz ustaw moc silnika i mam nadzieję, że też nie będzie takiej sytuacji, jak była właśnie wcześniej.
Ale zrywa.
No, zrywa i to strasznie. I uwaga, 3, 4. Ło, ale leci. Powiem tak, przy silniku 2.0 to już naprawdę już człowiek odczuwa, że ta brawura jedzie. 200.
No i dwie paki.
Dwie paki. Jak to tutaj właśnie Posejdon powiedział, dwie paki. Ten VMAX jest już naprawdę bardzo dobry. No ja obstawiam, że przy silniku 2.2 brawura będzie jechała 210 albo 220. A ty tutaj, Posejdonie, jak obstawiasz?
Ja bym stał 210 albo 212.
No to 210.
Uwzględniając te wszystkie rzeczy.
210 mamy tutaj taki podobny, u ciebie 212, u mnie jest 220. No to jest naprawdę w porządku. Co no wszystko też zobaczymy, ja też w ogóle myślałem, że się zaraz tutaj rozwalę, się nie rozwaliłem na szczęście. I teraz ostatni tutaj tuning. Zwiększ pojemność silnika z 2.0 na 2.2. Cyk, poszło.
Możesz od razu potem zobaczyć, ile masz opon.
To
Przy okazji.
też zobaczymy na pewno, tylko...
Rozwaliłeś się.
Aha! Ale kiedy?
<laughs>
Kiedy niby się...
Autentycznie, teraz dopiero zderzak jest roztrzaskany.
Bez kitu, nie ogarniam tego. Ale dobra, my znowu jedziemy na autostradę i zobaczymy teraz, jaki będzie tutaj VMAX i zaraz wszystko się okaże. Ale naprawdę bez tego APA 1 to ciężko, ciężko, ciężko jej to naprawdę ciężko idzie.
No też miejmy na uwadze to, że jest handling zimowy, nie?
To jest też tutaj racja, jest tutaj właśnie handling zimowy, co z jednej strony jest fajnie, jak jest ten handling zimowy, ale Nie jest tak bardzo fajnie, bo na innych samochodach to... O Jezu, jakby jeszcze na 4Life tutaj wprowadzili, że trzeba opony zimowe zmieniać, jak jest zima, to byłoby naprawdę...
Jakby tak było i by ktoś, nie wiem, miał tyle samochodów, co my na bazie, to ja po prostu, nie wiem, jednym samochodem bym jeździł zimę.
Ja tak samo. Ja naprawdę tak samo.
Albo tak jak przeglądy miały być, że co miesiąc sobie rób przegląd.
Z tymi przeglądami jest aktualnie cisza. Ale dobra, z czego co też tutaj zobaczyliście, VMAX to był 160, teraz patrzymy za PM1. Cyku myku. Jezu, ale zrywa. Ale zrywa.
Ale idzie.
Idzie jak zły. Idzie jak naprawdę zły. Idzie jak szalony.
I kontra w lewo do wody.
<laughs> Nie, nie, nie. I uwaga.
Ale scam. Co to ma być?
Taki sam jest VMAX.
205?
No ale te 5 kilometrów to jest takie...
5 kilometrów może mu. Dobra, ile by nie było. 2, 2, 2, 2.
Ja będę musiał napisać na forum z tym VMAXem, tak samo z tym...
Aha, i drzwi też się rozpieprzyły.
No.
Co się odpierdzie?
Nie, bo teraz tutaj przywaliłem przed chwilą. To dlatego.
Aha, to u mnie nie było, dobra.
Ale my tak samo też zobaczymy sobie na szybko tutaj właśnie stan ogumienia na ten moment. Jeszcze kilka sezonów przyjedzie. Jeszcze, widzowie, jeszcze kilka sezonów sobie przyjedzie.
Świetnie.
Ale do... O. Oj. Sorki, ile? Nie mam tutaj
Nic.
czujników cofania. Sorki. Dobra, my też tutaj napisaliśmy, zapytaliśmy się też, żeby nie było, bo pamiętajcie widzowie, jak też tutaj taranujecie niechcący kogoś, to też lepiej tutaj zapytać się, ile się należy. Możecie też tutaj zobaczyć, że za silnik, za przedni zderzak i za drzwi to jest aktualnie tutaj naprawa, naprawdę to są takie grosze, że nymygy. Naprawdę nymygy, ale też dobrze. Z czego, co możecie, miałem właśnie pochwalić, że mamy tutaj lakiernię, a teraz tutaj właśnie wjechał jakiś typo, a mam nadzieję, że
Dobra, no.
długo też mu tu nie zajmie. Na początku też zrobimy tak, że przemalujemy sobie te właśnie felgi na białe, co no nie będę musiał tutaj właśnie podjechać do tego, do warsztatu podglądowego, tylko jedynie co będę musiał się zastanowić, na jaki kolor właśnie zrobić tą brawurę. Jaki tutaj kolor polecasz, Poseidon?
Ciężko stwierdzić. Nie byłem przygotowany na takie ciężkie pytanie. <chuckles> Ale zielony se jaskrawy czas.
No, ale fajny.
No jak na ścigacz.
Jak na ścigacz to naprawdę bardzo fajny. Ale dobra, my też tutaj cofamy. Cyk, cyk, cyk. Zgaś wszystko. Zaparkowaliśmy też tutaj tyłem. I dobra, zrobimy na początku tak. Zmień kolor felg. Bierzemy sobie na biały. Cyk. Mam tutaj bon. Ja użyję sobie pieniędzy bonu sobie tutaj użyję kiedy indziej.
Wow.
No i naprawdę lepiej to wygląda. Lepiej to wygląda i to wiele.
No. I teraz czarna brawura. <chuckles>
Wiesz co, właśnie myślałem, żeby zrobić czarne, aż nawet zrobimy czarną i zobaczymy.
Aha, bo ja muszę jeszcze ten kolor jeszcze drugi.
Podrobić trzeba, no.
Dobra, zrobimy cyk, cyk, cyk. Jak to wygląda?
O kurwa, z tyłu w ogóle jakie ma śmieszne te.
No, ale nie, nie, nie.
Ja nie wiedziałem, że ma ten. Nie, nie siedzi.
Nie, nie siedzi, z tym się właśnie zgodzę. Zróbmy ją całą białą i zobaczymy. Cała biała. No, bym powiedział, że jest lepiej.
Na pewno lepiej niż czarny.
To jest właśnie racja. To jest racja, że nawet wsiądziemy...
No, odświeżony.
<laughs> No, odświeżony. Że nawet zobaczymy.
Drodzy widzowie będą mieli szansę się wykazać w komentarzach. Albo w propozycjach, albo coś napiszą, czy im się podoba.
O. Tak samo też możecie tutaj zaproponować inny kolor dla brawury. To ja też tutaj chętnie zobaczę, jaki tutaj też kolorek by pasował do tej brawury, do tej bestii, ale takie odświeżenie pojazdu naprawdę na pozytyw. Ale też dobra, w tym odcinku byłoby też na tyle.
Nie na tyle, miałeś coś powiedzieć, na ileś łapek miało coś być.
A dokładnie, dokładnie. Dziękuję tutaj za przypomnienie. Jeżeli pod tym odcinkiem będzie, no tak, no dajmy taki mały próg dla was, co w sumie i tak...
500 łapek. <laughs>
Nie, nie, nie. Co i tak wątpię, że to tak szybko wbijecie. Jeżeli pod tym filmem będzie 123 łapeczki w górę, montujemy nitro w brawurze i nagrywamy z tego odcinek. A ja tutaj właśnie jak zobaczę, że z tymi łapkami wtedy lecicie szybko, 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 to ja też tutaj właśnie postaram się jak najszybciej zarobić hajs i żeby jak najszybciej też tutaj wleciał odcinek. Z tego wszystkiego.
No to jutro montujesz nitro. <chuckles>
Nie no. Zanim oni wbiją, no to troszeczkę minie. My możemy też tutaj wysiąść i się też tutaj pożegnać się z widzami. My też tutaj dziękujemy, że weźmiemy też tak, tak, tak. Bierzemy Macham 2, dawaj Poseidon. O, albo też można zrobić tak, tutaj możesz też sobie kucnąć.
Siądę na zderzaku.
A jak najwyżej pęknie, to pojedziemy na tutaj twój warsztat i się tutaj na weźmie, na co się weźmie? Na co można wziąć?
Na trytki weźmiemy, złapiemy i tyle.
O!
Albo na tego. <chuckles> Szarą taśmę i będzie git.
Sporo sposobów jest. Dziękujemy wam za oglądanie tego filmu. Zostawcie łapeczkę w górę, 123 łapeczki w górę i montujemy nitro w tej brawurze. Zostawcie suba na kanale ze dzwoneczkiem, wpadajcie na Instagrama i na Discorda, bo macie tam info o odcinkach naszych, tak samo też o streamach przedłużanych Liska, o której teraz robi. Tak samo też...
Który jak to oglądacie, to pewnie dalej trwa.
Tak, tak, tak. Co tak samo, też tutaj za niedługo już ja muszę tutaj zawitać ze streamowaniem. Dziękujemy jeszcze raz. Widzimy się w następnym odcinku lub na streamie u Liska. Trzymajcie się. Siema.
Cześć!